Z Ewangelii według świętego Marka. Pójdźcie wy sami osobno na miejsce pustynne i odpocznijcie nieco. W historii Kościoła zdarzały się różnego rodzaju herezje. Jedna z tych herezji, wcale nie mniej niebezpieczna od innych, mówiła, że Jezus Chrystus był człowiekiem, był Bogiem, który tylko udawał człowieka. Jego ciało nie było prawdziwe, ludzkie, było tylko udawane po to, by być bliżej nas, by sprawiać dobre wrażenie. To jest kłamstwo. Jezus był w pełni Bogiem i w pełni człowiekiem, ze wszystkimi przypadłościami ludzkiej natury i ludzkiego ciała. Jedyne, czym się od nas różnił, to fakt, że był bez grzechu. Ale jako człowiek był obciążony wszystkimi tymi trudnościami, dramatami, komplikacjami, ale także radościami i przyjemnościami, które dotyczą każdego człowieka. Mówię o tym dlatego, że takim pokłosiem herezji głoszących, iż Jezus nie był prawdziwym człowiekiem, jest myślenie, które, jak sądzę, nie jest nam obce, a mianowicie taka myśl, że Jezus nigdy nie odpoczywał. To nie jest prawda. Gdyby Jezus nigdy nie odpoczywał, to umarłby ze zmęczenia. Jezus odpoczywał i ten jego odpoczynek miał zapewne różne formy. Oczywiście w Ewangelii widzimy go wielokrotnie odpoczywającego na modlitwie. Widzimy go także odpoczywającego wśród ludzi, na przykład na weselu w Kanie Galilejskiej. Ale jak sądzę, Jezus odpoczywał także robiąc sobie drzemkę w ciągu dnia, jak wtedy, gdy spał w łodzi, czy wtedy, gdy spotkał się ze swoimi przyjaciółmi w jakimś zacienionym domu i skorzystał nie tylko z chwili samotności, z dobrego posiłku, ale także z bliskości ludzi, których kochał, z tego, że mógł z nimi na spokojnie pogadać o sprawach zwyczajnych i codziennych, wypić z nimi szklankę orzeźwiającego napoju, zjeść drożdżówkę czy jakieś inne bliskowschodnie słodycze, podzielić się owocem. Jednym słowem, Odpoczywać tak, jak Bóg nauczył nas odpoczywać. Z miłością i z dobrocią. Jezus odpoczywał i to znaczy, że ty też masz obowiązek odpoczywać. Odpoczywać pięknie i dobrze. Odpoczywanie jest jednym z praw, które nadał ci Bóg. Nie rezygnuj z tego prawa, bo jest także wymaganiem, jest obowiązkiem, jest zadaniem, które Bóg na ciebie nałożył. Do zobaczenia jutro.